Ta motocyklowo-mikołajowa tradycja powstała w Gdańsku i liczy sobie już 20 lat. Pierwszego w tym roku prawdziwego Mikołaja dostarczyli do Świnoujścia motocykliści właśnie. W niedzielę poprzedzającą tradycyjne Mikołajki tuż przed południem dotarli na Warszów, a wkrótce potem pojawili się także na Lewobrzeżu. Głośny motołajowy orszak przejechał od promu do centrum miasta. Głównym organizatorem mikołajowego desantu na dwóch kółkach było w tym roku Stowarzyszenie Aktywnego Wsparcia Biegnijmy z Pomocą. Najważniejsze były jednak niezwykłe stalowe renifery. Sanie ciągnęli motocykliści z klubów Motowyspiarze, Czarne Wdowy, Motocity, Black Sprocket i motocykliści niezrzeszeni w klubach oraz policjanci z Komendy Miejskiej Policji w Świnoujściu. Zmotoryzowani pomocnicy Świętego Mikołaja przygotowali dla małych mieszkańców 800 paczek. Wśród podarków były m.in. gry, pluszaki i mnóstwo słodyczy. Ale atrakcją dla maluchów była już sama możliwość spotkania z Mikołajem i to w tak niezwykłych okolicznościach. Mikołajom asystowały jak zwykle urocze śnieżynki. Dzięki mieszkańcom, którzy pomogli w zapełnieniu ogromnego worka, motołaje mieli niespodzianki dla najmłodszych i nieco starszych dzieci. Ale przywieźli też coś znacznie cenniejszego – radość i uśmiech, za którym tak często tęsknimy.